I dziękuję Andrzejku, chciałem ci podziękować za odmalowanie domu, za wszystko, za pomoc.
Ale Krzysiek, e,
A żeby tobie, daj mi powiedzieć Andrzejku, nie przerywaj. A żeby tobie Bóg, Pan Jezus, Matka Boska dała zdrowie dla ciebie, dla twojej żony, mamy, żeby mama twoja spoczywała wiecznie, amen, w grobie, żeby tam miała radość, szczerość, tata tak,
no niestety, no mama może gdzieś z, gó- z góry patrzy, co ja robię i...
siostra, siostry, braci też. Ale to, co ja ci mówiłem, Andrzejku, musimy pojechać.
Nie, no chcesz, chcesz pojechać na mojej mamy grób, proszę bardzo.
I jak się mówi, nie, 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 nie na, na twoją mamę raz, a drugi raz e, do Klepacz musimy pojechać, bo takie same, jak ci mówiłem, miała e, nazwisko.
A, to pani właśnie, co, co ty mówiłeś, że takie same nazwisko.
Tak.
Bardzo możliwe, że to jest rodzina może. E, tego, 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 tego nie mogę stwierdzić e, na pewno.
I, i powiem, i powiem tobie, <clears throat> tam jest sołtys, ja tam sołtysy i tak dalej.